Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Stumble Guys. I gramy na 32 osoby na Block Dashu. No bo czemu nie? Dobra. No gramy. Dobra, lecimy. Jak to w ogóle śmiesznie wygląda. Ci ludzie mnie prowadzą. Dobra. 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 Czemu tylko 7 osób na razie odpadło? Co się stało? No już 14. Dobra, dobra, uratowałem się. Nie wiem jak, jakimś fartem. Nie. Dobra. O, najgorszy poziom. Nie! Aj! Kurde, nie wygrałem. Ten I M L E. Mogłem zrobić tego trika. Dobra, prawie. Dobra, gramy teraz zwykłą grę. Albo zagrajmy sami. Jedna osoba. Jedna osoba. Wycisz wszystkie. I co tu można zagrać na jedną osobę? Gdzie można zrobić dla was jakiegoś trika fajnego, nie? Fajnie by było, nie? O, tu wam pokażę, co w ogóle dzisiaj zrobiłem i mi się to udało. No, żeby sobie bez ludzi pograć szybko, żeby było. Tak mi wyszedł ten triko, ale nie wiem, czy mi teraz może wyjdzie mi. Ale tak mi wyszedł ładnie. Na Hot Wheelsie w ogóle tam. Ja pokażę wam, jak to było.
Dobra, tu biegniesz, nie? Patrz. Robisz hopa. Robisz hopa, lecisz. Dobra, nie zdążyłem. I patrz, robisz hopa, lecisz tu i robisz takie coś. No właśnie takie coś. I no właśnie teraz wam pokazałem, jak mi to wyszło. I umiem już to robić. Więc taki trik. Za to poświęcenie możecie mi dać subika z lajkiem. Fajnie by było. Dobijamy jak najwięcej. Ostatnio dziękuję osobie, która mnie zasubowała. Bo będę nagrywać dla was filmy. Myślę, że wam się spodobają wszystkie filmy. Ło. No i jestem. I gdzie? Jeszcze na super slajdzie pokażę wam, co w ogóle zrobię. Dobra. Dobrze. Hop, hop, hop. I gdzie to jest? O, tu super slide. Takiego trika. No, za te triki, jak mi się uda teraz też, możecie mi dać subika z lajkiem. Mam 53 suby. Chcę wbić 60, później 70, 80, 90, 100 i tak dalej, i tak dalej. Jak najwięcej wbić, nie? Najbardziej musimy się postarać, żeby był chociaż 1000. Kiedyś. Dlatego dużo będę nagrywał dla was. Nie patrzcie. Lecicie. Nie. Tu, cyk. I pyk. I cię to was wybija. Lecicie tędy. No ale co ja zrobiłem? Nie udało mi się. Dobra, tu. Cyk. Cyk. O, chciałam tutaj po krawędzi. Co ja robię? Dobra, wyszło. I patrz, lecisz tu, wyskakujesz, cyk. Jesteś szybciej. Robisz tak. Po boczku, robisz tu, hop, cyk.
Cyk i robimy super slajda teraz. Dobra. Patrz, będzie super. Super slajd, jest! Zrobię. Nie! Nie doleciałem do mety. Naprawdę. Teraz zrobię triki, ale bez ten, żeby się nie wygłupiać, żeby tak ładnie było. I dajcie subika, bo mi wyszedł tam przez zjeżdżalnię, nie było mowy tam, gdzie się wywaliłem dwa razy, nie mogłem przejść. To tak dla kontentu, nie? Tak, no niby to specjalnie zrobiłem tak, specjalnie. Jeszcze raz, teraz mi wejdzie taki super slajd, że super slajd. Że wszystko będzie dobrze zrobione. No postaram się, bo teraz mi tak fartem, ale do mety nie doleciałem. Dobra, lecimy. No i już jest po glebie. Albo wiem, co zrobię. Jest, udało się! Fartem, ale jest, było. Co się stało? Źle mi się ustawiła ten sterowanie z tym moim ludkiem. Cyk, cyk. Polecimy teraz tą, bo zawsze lecę prawą i nie wiem, czy lewą jest szybciej. O nie, o wiele gorzej. O matko, co to jest? I teraz super. No tak, super, że wolnałem. Lecimy na boku. No a jak? No easy. Nie doleciałem znowu, bo ja nie... Co się stało? I skaczemy. Se poskaczę trochę. Teraz i jeszcze raz. I cyk, pyk, cyk, cyk. I płyniemy w pod prąd, ale ciężko. Jaki urwis.
Patrz, nie zdążyłem! Ja nie wierzę! Ja! Co ja zrobiłem? I zero! Przeszli, zero. Nikt nie przeszedł. Dobra. To tak dla wygłup gramy zwykłą gierkę ostatnią. Kończę filmik. O nie. A nie, no dzisiaj mi dobrze szło. Akurat grałem se. Dobra. No ja. Nie zdążę. Ja. Dobra, widzowie, ja kończę. Dajcie suba z lajkiem. Do zobaczenia do kolejnego filmu.